W dzisiejszym wydaniu Polskich Wiadomości. Polska poderwała samoloty w odpowiedzi na rosyjski atak rakietowy. Planowane zwolnienia grupowe w Polsce. Czy jest się czego obawiać? Ukraińcy wezwani na front. Jest stanowisko Urzędu do Spraw Cudzoziemców. Spadające poparcie dla Komisji Europejskiej pod przewodnictwem Ursuli von der Leyen. Przyjrzymy się, czy dyskonty w Polsce rzeczywiście obniżają marże w wojnie cenowej. Dodatek w wysokości 1000 złotych dla pracowników pomocy społecznej. W nocy Rosja przeprowadziła atak rakietowy na zachodnią Ukrainę, wykorzystując pociski manewrujące i rakiety hipersoniczne Kinżał. W odpowiedzi na zagrożenie Polska poderwała dyżurne statki powietrzne do patrolowania swojej przestrzeni powietrznej. Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych wydało komunikat przed godziną 4 rano, ostrzegając o rozpoczęciu kolejnej fali ataków lotnictwa dalekiego zasięgu Federacji Rosyjskiej na obiekty znajdujące się na terytorium Ukrainy. W związku z tym aktywowano polskie i sojusznicze statki powietrzne, co mogło wiązać się z występowaniem podwyższonego poziomu hałasu, zwłaszcza w południowo-wschodnim obszarze kraju. Dowództwo zapewniło, że wszystkie niezbędne procedury mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej zostały uruchomione i sytuacja jest na bieżąco monitorowana. Kilka godzin później pojawił się kolejny komunikat informujący, że ze względu na zmniejszenie poziomu zagrożenia operowanie polskiego i sojuszniczego lotnictwa w polskiej przestrzeni powietrznej zostało zakończone, a uruchomione siły i środki powróciły do standardowej działalności operacyjnej. Wojsko Polskie pozostaje w stałej gotowości do zapewnienia bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej. Rosyjski atak rakietowy był wymierzony w ukraińską infrastrukturę energetyczną. Według ministra energetyki Ukrainy Hermana Haluszenki w jednym z obiektów został ranny kierownik zmiany. Premier Donald Tusk odniósł się do ostrzału, uderzając przy okazji w politycznych oponentów. Zwrócił uwagę, że podczas gdy na okręg lwowski spadły dziesiątki bomb i rakiet, premier Mateusz Morawiecki ustalał w Budapeszcie wspólną antyeuropejską strategię z proputinowskimi politykami skrajnej prawicy. Tusk określił to działanie jako głupotę i zdradę. Morawiecki przemawiał na konferencji w Budapeszcie, gdzie uderzał w Donalda Tuska. Wspomniał, że kilka tygodni po rosyjskiej inwazji razem z innymi przywódcami pojechał do Kijowa, podczas gdy, jak stwierdził, przyjaciele Donalda Tuska oferowali prezydentowi Zełenskiemu ucieczkę z Kijowa, a Ukrainie 5000 hełmów. Możecie sobie teraz wyobrazić, co by się stało, gdyby rzeczywiście rady przyjaciół Donalda Tuska zostały przyjęte.
Żylibyśmy wtedy w zupełnie innym świecie, a rosyjska armia byłaby na naszych granicach. Myślę, że żylibyśmy w dużo gorszym świecie, mówił były premier w Budapeszcie. W ostatnim czasie media często informują o planowanych zwolnieniach grupowych w Polsce i na świecie. Pojawiają się obawy, że problem ten może przybrać na sile. Jednak czy faktycznie mamy do czynienia z wyjątkową sytuacją na rynku pracy? Według najnowszych danych Głównego Urzędu Statystycznego pod koniec marca bieżącego roku 159 zakładów zadeklarowało zwolnienie 17 tysięcy pracowników, w tym 300 osób z sektora publicznego. Od połowy 2022 roku liczba zakładów zgłaszających chęć zwolnień wahała się od 137 do 160. Obecna sytuacja plasuje się przy górnej granicy tego przedziału, jednak to wciąż znacznie mniej niż w drugiej połowie 2021 roku, gdy firm planujących zwolnienia grupowe było ponad dwa razy więcej. Najgorzej sytuacja wyglądała tuż po wybuchu pandemii w maju 2020 roku, kiedy to ponad 400 zakładów pracy planowało redukcję zatrudnienia. Zgłoszenie zwolnień grupowych nie oznacza automatycznej utraty pracy przez wszystkich objętych tym procesem. Część osób może zostać zatrudniona w innych spółkach z danej grupy, a restrukturyzacje bywają rozłożone na lata. Andrzej Kubisiak z Polskiego Instytutu Ekonomicznego podkreśla, że skala zapowiedzianych redukcji nie jest duża w porównaniu do liczby wolnych miejsc pracy widniejących w statystykach urzędów pracy czy ogłoszeniach na portalach rekrutacyjnych. Jego zdaniem polski rynek pracy znajduje się na etapie przejściowym, a rosnące koszty prowadzenia biznesu mogą skłaniać niektóre firmy do przenoszenia działalności w tańsze lokalizacje. Ekonomiści uspokajają, że masowe bezrobocie nam nie grozi, a zgłoszenia zwolnień nie zawsze przekładają się na faktyczną utratę pracy przez wszystkich objętych tym procesem. Polski rynek pracy przechodzi pewne zmiany, ale liczba wolnych miejsc pracy wciąż pozostaje znacząca. Minister spraw zagranicznych Ukrainy Dmytro Kuleba zapowiedział we wtorek sprawiedliwe podejście do mężczyzn w wieku mobilizacyjnym przebywających zarówno w kraju, jak i za granicą. Ukraińskie konsulaty wstrzymały świadczenie usług dla mężczyzn w wieku od 18 do 60 lat. Decyzja ta wynika z przyjęcia przez Ukrainę nowej ustawy wprowadzającej obowiązek zgłaszania się osób w wieku poborowym do rejestru mogących być powołanymi do wojska.
Radczyni prawna Agata Bzdyń, specjalizująca się w prawach człowieka, podkreśla, że jest to suwerenna decyzja władz ukraińskich. Minister Kuleba napisał w serwisie X: Jeśli ci ludzie uważają, że ktoś tam daleko na froncie walczy i oddaje swoje życie za to państwo, a ktoś posiedzi za granicą, a przy tym będzie otrzymywać od państwa usługi, to tak to nie działa. Agata Bzdyń zwraca uwagę, że decyzja ta stanowi duże utrudnienie dla mężczyzn w wieku poborowym przebywających za granicą. Osoby, którym wygaśnie ważność paszportu, będą mogły go odnowić tylko wracając na Ukrainę. Ustawa nie pozbawia ich obywatelstwa ukraińskiego, ale powoduje konieczność powrotu do kraju objętego wojną w celu odbycia służby wojskowej. Prawniczka podkreśla również, że 31 sierpnia kończy się okres ochronny nałożony przez polską specustawę z 12 marca 2022 roku, pozwalający na legalny pobyt osób, które przybyły do Polski po 24 lutego 2022 roku w związku z wojną. Osoby, które nie uzyskały innego tytułu legalnego pobytu w Polsce, mogą mieć problem po upływie tego terminu. Jednak według stanowiska Urzędu do Spraw Cudzoziemców ukraińscy mężczyźni nie muszą obawiać się konsekwencji działań wokół mobilizacji, ponieważ ich pobyt w Polsce będzie uznawany za legalny co najmniej do 30 czerwca 2024 roku i trwają prace nad przedłużeniem tego terminu. Rzecznik prasowy Urzędu do Spraw Cudzoziemców Jakub Dudziak wskazuje, że powstały przepisy przeciwdziałające popadaniu przez obywateli Ukrainy w nielegalny pobyt oraz wspierające legalizację ich pobytu w Polsce. Wszystkie wizy, zezwolenia na pobyt, karty pobytu oraz terminy ważności polskich dokumentów tożsamości cudzoziemca zostały wydłużone do 30 czerwca 2024 roku. Procedowana jest również nowelizacja ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy, zakładająca wydłużenie tych okresów do 30 września 2025 roku. Tak więc może wynikać, że ukraińscy mężczyźni przebywający w Polsce nie muszą obawiać się bezpośrednich konsekwencji działań związanych z mobilizacją. Badanie przeprowadzone przez Euronews wskazuje na głęboki podział w Unii Europejskiej w kwestii poparcia dla Komisji Europejskiej. W kilku państwach członkowskich poparcie to jest na bardzo niskim poziomie, co stawia pod znakiem zapytania przyszłość obecnej szefowej KE Ursuli von der Leyen, która zapowiedziała już chęć ubiegania się o drugą kadencję.
Według badania przeprowadzonego przez Ipsos dla Euronews aż 63% unijnych wyborców negatywnie ocenia pracę Komisji lub nie ma zdania w tej sprawie. Natomiast 37% badanych pozytywnie ocenia działania unijnej instytucji pod kierownictwem von der Leyen. Europosłanka Prawa i Sprawiedliwości Elżbieta Rafalska nie jest zaskoczona spadkiem poparcia dla obecnych władz Komisji Europejskiej. Jak przyznaje, z bliska obserwuje działania Komisji pod przewodnictwem Ursuli von der Leyen, zarówno w czasie pandemii, jak i w zakresie wdrażania bardzo kontrowersyjnych rozwiązań, chociażby w kwestii paktu azylu dla migrantów i Europejskiego Zielonego Ładu, i gołym okiem widać, że skutki tych błędnych polityk odczuwają wszystkie kraje Unii Europejskiej. Rafalska podkreśla, że niezadowolenie społeczne jest widoczne na europejskich ulicach, a obecnie prowadzona polityka przyczynia się do zubożenia ludności Europy oraz obniżenia konkurencyjności europejskiej gospodarki. Kontrowersje wzbudza m.in. forsowanie Europejskiego Zielonego Ładu, który może spowodować drastyczny spadek zamożności państw Europy i osłabienie ich pozycji w stosunku do konkurencyjnych krajów z innych kontynentów, gdzie polityka klimatyczna jest mniej restrykcyjna. Niedawno Rada Unii Europejskiej zatwierdziła dyrektywę budynkową, zmuszającą mieszkańców Unii do remontów swoich domów oraz wymiany źródeł ogrzewania według wytycznych Komisji Europejskiej. Oznacza to, że od 2030 roku wszystkie nowe budynki będą musiały być bezemisyjne, co może przełożyć się na jeszcze wyższe ceny nieruchomości i ogromne koszty dla właścicieli domów. Innym problemem jest nowy pakt migracyjny, który prawdopodobnie spowoduje jeszcze większy napływ uchodźców do państw Unii Europejskiej, w tym do krajów nie mających nic wspólnego z trwającym kryzysem migracyjnym i nie posiadających żadnych etycznych zobowiązań w tej kwestii. Choć Ursula von der Leyen wciąż pozostaje głównym kandydatem Europejskiej Partii Ludowej na stanowisko komisarza po wyborach, jej reelekcja stoi pod znakiem zapytania. Już w 2019 roku, podczas głosowania nad jej kandydaturą w Parlamencie Europejskim, zwyciężyła różnicą jedynie 9 głosów, a o jej wyborze można powiedzieć, że w dużej mierze zdecydowały głosy Prawa i Sprawiedliwości. Europosłanka PiS Elżbieta Rafalska przyznaje jednak, że tym razem poparcie ze strony jej ugrupowania nie jest już takie pewne. Przypomnę jednak, że 5 lat temu po prostu nie było żadnej alternatywy, bo kontrkandydatem Ursuli von der Leyen był Frans Timmermans, autor szaleństwa klimatycznego. Nikt też nie sądził, że obecna szefowa będzie tak źle spisywać się w sytuacjach wielu kryzysów, takich jak pandemia czy wojna. Jestem przekonana jednak, że drugi raz byśmy tej kandydatury nie poparli, stwierdziła.
Czołowe dyskonty w Polsce, takie jak Biedronka i Lidl, od wielu miesięcy przekonują klientów, że to właśnie one oferują najtańsze produkty. Sieci te prowadzą intensywne akcje promocyjne, konkurując ze sobą na polu cenowym. Jednak czy te działania rzeczywiście przekładają się na znaczące obniżki marż i realne oszczędności dla klientów? Według kwartalnego sprawozdania Jeronimo Martins, portugalskiego właściciela sieci Biedronka i Hebe, inflacja koszyka flagowego w pierwszym kwartale 2024 roku była ujemna, co wskazuje na spadek cen promowanych produktów w porównaniu z tym samym okresem rok wcześniej. Sklep informuje więc o deflacji w swoim flagowym koszyku produktów. Jednak analiza marż sieci sklepów prowadzi do mniej optymistycznych wniosków. Marża zysku operacyjnego powiększona o amortyzację spadła w Biedronce rok do roku jedynie nieznacznie. Z 8,1% do 7,7%. Oznacza to, że na każdych 1000 zł wydanych przez klientów sieć zarabia 77 zł, a nie 81 zł jak rok temu. Cała wojna cenowa doprowadziła więc do średniej obniżki marży o zaledwie 0,4 punktu procentowego. Co więcej, marża 7,7% w Biedronce jest wciąż wyższa niż marże notowane przez sklepy Jeronimo Martins na innych rynkach. A więc spadek marży w Biedronce o zaledwie 0,4 punktu procentowego rok do roku oraz utrzymywanie się jej na poziomie wyższym niż w innych sieciach Jeronimo Martins wskazują, że wojna cenowa między dyskontami ma raczej ograniczony wpływ na realne zyski tych sieci. Klienci powinni zachować czujność i nie ulegać bezkrytycznie marketingowym przekazom o najniższych cenach, a raczej samodzielnie porównywać oferty różnych sklepów. Sejm zatwierdził ustawę przyznającą dodatek w wysokości 1000 zł brutto do pensji pracowników pomocy społecznej. Ministerka Rodziny i Polityki Społecznej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk wskazuje, że projekty ustaw przygotowane przez jej resort powstawały w ostatnich tygodniach na Radzie Ministrów. Dwie z nich zostały przyjęte przez Sejm i po zatwierdzeniu przez Senat oraz podpisaniu przez prezydenta staną się obowiązującym prawem. Ministerka podkreśla, że dodatki pozwolą godnie żyć i poczuć, że trudna praca w sektorze pomocy społecznej jest w Polsce szanowana. Dodatek w wysokości 1000 zł brutto do pensji dla pracowników pomocy społecznej to dobra wiadomość dla blisko 200 tysięcy osób zatrudnionych w tym sektorze.
Ustawa przyznająca to świadczenie została już zatwierdzona przez Sejm i czeka na akceptację Senatu oraz podpis prezydenta. Dodatki mają być wypłacane od 1 lipca 2024 roku i obejmą pracowników jednostek organizacyjnych pomocy społecznej, systemu pieczy zastępczej, instytucji opieki nad dziećmi do lat 3 oraz osoby pełniące funkcje rodzin zastępczych zawodowych i prowadzące rodzinne domy dziecka. To ważny krok w kierunku docenienia i wsparcia osób wykonujących trudną i odpowiedzialną pracę w sektorze pomocy społecznej.